Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No i no dajcie nam mi lajka oraz suba. No i będę wam bardzo wdzięczny. Tylko dwa lajki, dwie subskrypcje i będzie kolejny odcinek, więc zaczynamy. Są trzy postacie, ale tak. Do Barleya punkciki jedenaście, spoko. Do Nity dwadzieścia, spoko. No i nowa postać i to jest... I to jest Penny. Pięknie, pięknie. E, no, bardzo się cieszę. Przyda się mi. No, bardzo, bo to no, zobaczcie sami moi zadymiarze, no bardzo nie są zbyt dobrzy. No, Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Jessie, El Primo, Barley, Penny. No, Penny jest z Bullem i Jessie takimi dla mnie najlepszymi wyborami, jednak fajnie mi się da gra ze Shelly i Coltem, więc no nie wiem. Na razie zagrajmy sobie nową postacią, czyli Penny. Nie będę grać z robotami, bo to się nie opłaca, tylko w starcie i na razie gram w parze. Nie wiem, kogo mi dobierze, zobaczymy. No i widać, że jest jakiś El Primo, dobra. O, tu jest skrzyneczka, więc ja sobie na nią spokojnie mogę pójść. O, nowa postać to nowe strzelanko. Spoko, spoko. Oczywiście będę co jakiś czas może jakieś openingi robił, nie wiem, możliwe. Nie spodziewam się za bardzo tego, ale myślę, że może coś takiego zrobię na moim kanale. Penny zawsze ją widziałem w jakichś bitwach i zazwyczaj była no bardzo dobra, koksiła. O, widzę, że tu... Dobre, El Primo. Idę do ciebie, El Primo. El Primo. Poczekajmy na nich. Oni tam walczą, walczą, walczą. Dobra. Teraz czekaj. Jep. O nie, kurde. Dobra. El Primo, wal, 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 wal. Ja spierdalam. Penny tam trochę ich potłucze. Oczywiście. Dobre, El Primo. Nie zginęliśmy, to jest sukces. O, idzie do nas kolejna drużyna, więc musimy najbardziej bronić jej. No i atakować przede wszystkim, no. No bo co mamy robić tak tam?
O, o, dobra, kumpel z drużyny padł, więc ja muszę papier, papier. Jak to ja mówię. Idę do mojej zaufanej rzeczy. Dobre, dobre. Postawię kolejną. Wiem, że to się nie opłaca, ale jednak postawię. Dobra, tu jest Rico. Rico to jest taki średni. Moim zdaniem, wiecie, taki zadymiarz. No ale zobaczymy. Jak go trafię, to zobaczę. No i tylko trzecie pewnie miejsce, no to tak średnio. No, trzecie, no to spoko. Plus cztery puchary. Z rangę dostaję dobre wyjście. No i tak będzie się odbywało u mnie głównie na kanale. Jeszcze coś tam społeczności mam. Dobra, spoko. Też nie jestem zbyt dobry, więc e, coś, e, więc go przyjmę. O, za darmo skrzyneczka. Jak mówiłem, dzisiaj biorę skrzynkę, otwieram i zobaczymy, kogo trafię. No, nikt inny, bo tylko dwie, dwie rzeczy do punkciki do postaci, więc tak, monety, punkty do Colta i punkty do Jessie. O, spoko, spoko, bo nie miałem. No. Dobra. Jakie to są jakieś skiny? No spoko. Jest za dziesięć takie, spoczko, spoczko. Ym. Będę grał i grał i myślę, że będę otwierał dużego boksa. Oczywiście teraz już wychodzę ze sklepu. No i gramy dalej. Dobra, widzę, że mamy sporo skrzyneczek, więc już zaczynam od razu. No szczerze, najlepiej mi się gra postacią Jessie na razie, bo fajnie ona, jak strzela na przykład właśnie w tym trybie, w skrzynkę i są dwie obok siebie, to się od jednej odbija i leci w drugą. I to jest bardzo fajne, bo szybko da się dużo uzbierać. Nie? No, koleś to tam nie zagra, że kurde, El Primo i Rosa to jest bardzo dobre połączenie moim zdaniem. Oni się tu naparzają, ja im tylko pomogę. Dobra, git. El Primo tutaj ma pięć, więc ja się trochę boję jego. Dobra, powrócił mój kumpel z druży, więc możemy atakować. O, dobra. Koleś też zostaje przez bota atakowany, więc jest spok. Rozwal go bot, bot, rozwal go, będzie git. Dobra, to my zakosimy te punkciki. Dobre. Postawiłem nam obronę, dobre. Ile Daryl, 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 Daryl? Ja nienawidzę Daryl. Kurde, Rosa! Jak ja nienawidzę <laughs> Rosa, no wiem. Dużo nienawidzę postaci, jako grać przeciwko nim, no bo one są, no po prostu są dobre. Sorry, że nie mam mikrofonu, no ale wiecie, dopiero zaczynam. Więc, no, darujcie mi. O, będę miał na kolejną skrzyneczkę, więc O, jeszcze odblokowałem hajs. Tak, pięćdziesiąt to jest spoko. No, jak widzicie, mam sam mało pucharków. No i otwieramy skrzyneczkę. Niestety pewnie są dwie. Tak, dwadzieścia punkty do Jessie plus siedem, no jeszcze trzy punkty i będę miał. No i do Barleya, no Barley. Ja za nim za bardzo nie przepadam. Jest dla mnie taki średni. E, sklep, co tam w sklepie? No do, do Jessie nie ma punktów, więc mnie to za bardzo nie interesuje, dobra. Eee, no to nie wiem. Mogę, zagram na razie sobie może Jessie. Fajnie mi się nią gra, więc ją zagram. Dobra, i ciekawe, z jaką postacią inną będę. Aby Rosa, Bull, coś w tym stylu. Jest Daryl. Daryl też jest spok. Mógł być ktoś lepszy, no ale Darylem też nie pogardzę. Jak widzicie, punkciki się odbijają i lecą do innej skrzynki. To jest spoks. Bardzo. No. Dobra, mam już trzy punkciki. Spokojnie, to ja. Nie bij mnie. Jestem z twojego kurczę teamu. Dobra. Nie, idzie tutaj bot. Uciekaj, uciekaj. Ja idę sobie na środek. Yeah, P, P, U, nie, pam, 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 jak ja jej nienawidzę. Nie, widzę bardzo dużo rzeczy, jak, czy tych postaci, jak już mówiłem. No ale wiecie, no. Ja to jednak dużo razy po, się powtarzam, więc no. Wybaczcie mi za takie właśnie powtórki, no ale no i niestety, ale ja mam takie przyzwyczajenie, że się tak odnoszę, więc no. Dobra, ja zbieram punkciki. Daryl, uciekaj, uciekaj, Daryl, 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 dasz radę, Daryl. Ja strzelam tam.